Cześć, tutaj Tomek Kopyra z blogu blog kopyra kropka com. Witam na trzynastym odcinku My to widzimy inaczej live. Słuchajcie, jeszcze zanim do Białorusi, no słówko wyjaśnienia, bo nie było ani wczoraj filmu, ani dzisiaj nie było filmu, ani na piwnym, ani na niepiwnym. Gram w grę, kurwa, gram trzeci dzień w cywilkę, drugą rozgrywkę, bo wcześniejszą e, zacząłem na e, mapie dużej e, i właściwie to olbrzymiej, czyli huge. I prawda, e, już, bo, bo, znaczy niby, niby gra, ale zaczęły się bugi robić, czyli generalnie nie da się grać Hiszpanią. Teraz na małej mapie gram Portugalią. Eee, no i nie da się ukryć, że troszkę, troszkę w, wsiąkłem. Eee, to jest trochę tak, że ja mam co jakieś parę miesięcy, mam nadzieję, a nie tygodni, taką fazę, że muszę pograć, ja się nagram ten jeden, dwa, trzy dni i potem już żygam tą cywilizacją i, i, i nie gram więcej. Tak myślę, że będzie też w tym, w tym przypadku. Ale to jest powód, że wziąłem wolne, żeby grać w grę. Bez sensu zupełnie. A powiem wam dlaczego bez sensu. Bo raz, że nie nagrałem, to jest jedno. Dwa. Od dwóch dni się nie wysypiam, bo siedzę kurwa do dwunastej. E, <laughs> najlepsze to było wczoraj. E, dwudziesta druga czterdzieści pięć. Spoko, do dwudziestej trzeciej. O dwudziestej trzeciej. No dobra, jeszcze chwilka. Kurwa, dwunasta. Jak to? No dosłownie, tak, tak to dokładnie było. dwudziesta trzecia, a jeszcze chwilkę, dwunasta. Zanim to ten, a jeszcze jedna tura, no to dwunasta trzydzieści. E, też e, mózg, prawda, tutaj, co tam z tymi tutaj trzeba budować i tak dalej, i tak dalej. Efekt jest taki, że nie zasypiam przed pierwszą, a staram się wstać jednak o tej szóstej trzydzieści. Więc jestem od dwóch dni niewyspany, yy, dużo więcej siedzę, no bo jednak, yy, no może i to by było dobre grać na stojąco i wtedy bym, yy, prawda, może szybciej spasował, yy, ale nie, gram na siedząco, więc yy, od razu czuję tutaj jakby całą tą obręcz barkową, że kurwa niedobrze. Yy, więc generalnie yy, uważam, że yy, granie takie nie jest dobre, no ale No ale tak, tak sobie, no nie wiem, no tak, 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 tak sobie pozwoliłem, no. Dlaczego nie grasz na konsoli? Bo ja nie lubię gier z konsoli. Mm, ja powiem więcej. Ja się od jakiegoś czasu, <laughs> jak ten debil, płacę za Google Stadia czterdzieści złotych, chyba już trzeci miesiąc i nie gram w Cyberpunka. A mam tam wykupionego, nie? Yy, bo wolę cywilkę, no. Ja też mam na Huge Map otwartą rozgrywkę, ale gram Babilonem na łatwiznę, idę zwycięstwo naukowe. Yy, no Babilon fajna cywilizacja. Znaczy tak naprawdę jak, yy, jak się dobrze... Znaczy ja najbardziej lubię wygrywać yy, ekonomicznie, bo wtedy możesz wygrywać w, w każdy sposób, nie? Znaczy jak masz silną ekonomię, to jesteś w stanie wygrać i kulturowo, i naukowo. E, naukowo czasami jest koniecznością, nie? To znaczy jak jesteś silny, to praktycznie nie ma opcji, żeby ktoś wygrał z tobą kulturowo. E, natomiast może wygrać naukowo. I ja czasami chciałem wygrać kulturowo, ale się nie dało, bo trzeba było wygrać naukowo, bo inaczej bym przegrał, nie? E, dyplomatycznie da się wygrać nawet jak jesteś słaby, e, tylko trzeba odpowiednio grać, no i zdążyć, zanim ktoś wygra naukowo. Przez dominację, no to już trzeba naprawdę zdominować, żeby wygrać. I stosunkowo na, najłatwiej, naj, największym fuksem można wygrać dyplomatycznie. Potem e, moim zdaniem e, w miarę łatwo jest wygrać dyplomatycznie, nawet jak jesteś słaby. To często jest fuksem, ale, ale można dopomóc fuksowi. Potem naukowo, potem kulturowo, e, potem dominacja, no i e, tylko że tak naprawdę jak jesteś na przykład na tyle silny, żeby wygrać kulturowo i naukowo, to pr- prawdopodobnie byś i dominacją wygrał, jakbyś się sprężył, bo to wystarczy tylko stolicę zająć. Natomiast, natomiast ja zawsze lubię dużo handlu, dużo hajsu i teraz gram, grałem Hiszpanią, bardzo fajnie, miałem bardzo dużo hajsu, a teraz gram Portugalią i mimo że gra się dziwnie, bo szlaki handlowe możesz mieć tylko po morskie, nie ma, nie ma lądowych, to, to wygląda na to, że gra się całkiem fajnie. Także cywilkę nie mogę się oprzeć, o tak to ujmę. Jeżeli by dzisiaj ogłosili, że jest New Frontier Pack dwa tysiące dwadzieścia jeden dwadzieścia dwa, to shut up and keep my, keep my, take my money, nie? Od razu kupuję.
Może jakieś streamy z grania? Tak, jest kanał Let's Play z Kopyrem, nawet tam streamowałem cywilkę ten, ale niestety okazuje się, że ten mój MacBook, on nie jest stworzony do tego i on się dławi, jeżeli ma jeszcze streamować, więc żeby streamować gry, to musiałbym, znaczy paradoksalnie właśnie chciałem sprawdzić, czy tego Cyberpunka bym nie mógł, bo to jest na serwerach grasz nie, nie swoich, tylko tu znowu trzeba by mieć dobry internet i też tego nie mam, nie? Czyli ani nie mam silnego kompa do gier pod gry, ani nie mam dobrego internetu i to jest mankament. Ale też tak sobie myślę, że lepiej po prostu raz na jakiś czas sobie pograć do pożygu i mieć spokój i już tego nie, nie wracać. Jakbym tam się wkręcił, że to jest dobry, dobra rzecz, to bym jeszcze potem tracił czas na to granie, nie? To prawda, Portugalia jest dziwna. Zarzuciłem jedną rozgrywkę z powodu frustracji. Haha, ja też shut up and take my money. Eee... A propos streamowania, Winda wydaje się lepsza, tak mówią streamerzy. Zainstaluj może Bootcamp na Macu i Windę, zobacz, czy będzie hulać, ja już mam dwa O S-y na wszystkich Apple'ach w domu. Eee, znaczy wiesz, jeżeli bym chciał streamować e, e, gry, no to po prostu trzeba kupić gamingowego peceta takiego za osiem dziesięć koła. No i wtedy będzie zapierdalać, nie? Natomiast ja już byłem bliski tego. Jakiś tak z rok temu, pół roku temu. Ale stwierdziłem, że Tomek, przecież to bez sensu. No i nie, nie kupiłem.